Jest pan inicjatorem przedstawienia, które się dzisiaj odbyło w sali gimnastycznej w Kocierzewie, w szkole. Proszę powiedzieć, skąd pomysł w ogóle na to, żeby coś takiego przygotować?
No może tak bym nie powiedział inicjatorem, no taki pomysł się zrodził. Już to przedstawienie przedstawiałem kiedyś, będąc w gimnazjum, tu w szkole akurat przedstawialiśmy. No i tak zawsze to w sercu jakoś mi leżało, tym bardziej, że pochodzę z tego regionu, gdzie jest zakorzeniona właśnie ta tradycja i słysząc właśnie opowieści, czy tam dziadków, innych ludzi, jak to kiedyś bywało, też tańcząc właśnie w zespole pieśni tańca Blichowiacy, przedstawialiśmy różne sceny, no i właśnie taki pomysł się zrodził w tym roku, żebyśmy tą właśnie Wigilię przedstawili. No i właśnie poszedłem z pomysłem do pani dyrektor Goku naszego.
Mhm.
No, pani dyrektor zgodziła się jak najbardziej. No i zaczęło się właśnie, no kto zagra, no chcieli właśnie, takim moim też pomysłem było, żeby to byli ludzie z zewnątrz, z terenu gminy, żeby to właśnie była taka właśnie inicjatywa włączająca właśnie, tak lokalna, włączająca też osoby z naszej gminy, czy też właśnie na terenie gminy są tu trzy parafie, tak żeby też inni mogli wziąć udział.
Mhm. Lokalna bardzo.
Chcieliśmy zaangażować też zespół, Dziecięcy Zespół Ludowy Kocierzewiacy, chcieliśmy zaangażować też zespół Księżanki, który właśnie też jest od 5 lat tutaj przy GOK-u naszym jesteśmy. Także inicjatywa ruszyła, zaczęliśmy dzwonić to tu, to tu. No i akurat tutaj poszukaliśmy, osoby się zgodziły, spotkaliśmy się co prawda na takie pierwsze spotkanie organizacyjne tuż przed samymi świętami, potem po świętach dwie próby. No i tak naprawdę wczoraj też, no niedużo, jedna próba wczoraj, tak naprawdę dzisiaj taka generalna próba, która właśnie była chwileczkę przed.
To niedużo.
No wiadomo, nie każdy, też dużo osób pracuje, nie każdy mógł sobie pozwolić na ten, ale udało się. Bardzo jestem wdzięczny pani dyrektor Gminnego Ośrodka Kultury, pani Renacie, jestem wdzięczny dyrekcji szkoły tutaj w Kocierzewie, że udostępniła nam salę. Jestem wdzięczny moim właśnie tutaj śpiewającym paniom z zespołu Księżanki, które właśnie bardzo dużo pomogli. Tutaj pani Jola najwięcej włożyła pracy w to, żeby ta scenografia była właśnie, odzwierciedlała to, jak właśnie kiedyś było.
Mhm.
Co prawda w mojej głowie się działo jeszcze wiele pomysłów odnoszących się tej Wigilii, które właśnie przedstawiłem pani dyrektor, ale no to już byśmy musieli zaangażować też i tu skansen w Maurzycach i wiele, wiele innych osób.
Aha.
No ale to może są pomysły na przyszłość i myślę, że powinniśmy wracać do tych tradycji, abyśmy właśnie, żeby ci młodzi ludzie te właśnie lokalne zwyczaje, które nasi dziadkowie, nasi rodzice pamiętają, no i to trzeba kultywować Wielką chlubą jest tutaj w naszej gminie, zresztą się cieszę właśnie te ludowe zespoły, dziecięcy zespół ludowy, czy zespół pieśni tańca z Boczki Chełmońskie, czy też grupa śpiewacza Księżanki, które na terenie czy też powiatu, czy też całego kraju tutaj właśnie naszą gminę reprezentują.
To może są to pomysły na przyszłość. Potencjalnych aktorów macie, prawda, w postaci tych członków tych zespołów i wychowanków, i obecnych.
Tak, oczywiście w zespole są naprawdę utalentowane osoby, czy w jednym, drugim, czy w grupie śpiewaczej, ale też na terenie gminy naszej jest bardzo wiele osób właśnie utalentowanych, które pamiętają te tradycje. No i szkoda właśnie, że to troszkę zanika, ale mam nadzieję, że powoli, powoli jakoś to będziemy, jak to mówić, odkurzać, prawda? <laughs> Odkurzać, także cieszę się, tak jak było to kiedyś w kościołach, prawda, w naszych kościołach lokalnych, co jeszcze można zobaczyć podczas Bożego Ciała, czy też przy Wielkanocy właśnie te stroje ludowe. My też mamy tutaj swój ludowy, prawda, strój kocierzewski, prawda, czym też możemy się poszczycić. Także to są pomysły na przyszłość, a co będzie, no to zobaczymy w przyszłości, jak to dalej będzie.
Dziękuję ślicznie.
Tak, z mojej strony to wszystko. Dziękuję bardzo.